Witam, dzień dobry. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o bardzo ciekawym, fajnym produkcie, jakim jest ten oto mostek firmy BLKTEC. BLKTEC to producent bardzo, ale to bardzo wysokiej jakości komponentów z karbonu. Polecam wejść na ich stronę i zobaczyć, jakie fajnotki tam są. <laughs> Naprawdę dzieła sztuki, dzieła sztuki. Między innymi takim małym dziełem sztuki jest ten mostek. Jest to mostek całkowicie wykonany z karbonu. Bardzo solidny, bezpieczny. Widać, że tutaj ten, kto projektował ten mostek, wiedział, co robi. Tu, gdzie ma być mocne, jest naprawdę mięsiście. Tu, gdzie można wycieniować, jest to delikatne i cieniutkie. Mostek może nie jest najlżejszy, ale całkowicie wykonany z karbonu i bardzo, bardzo, bardzo dobrze, dobrze jest to zrobione. Jest on przystosowany do tak zwanej modnej ostatnio integracji okablowania z rowerem, czyli po prostu chowania wszystkich linek, wszystkich przewodów w kierownicy, w ramie, żeby ten rower wyglądał jak najbardziej aerodynamicznie i po prostu ładnie. Bardzo, bardzo modny ostatnio temat. Może serwisanci tego nie lubią, aczkolwiek już chyba przyzwyczaili się do tego, że coraz więcej rowerów ma linki po prostu pochowane wewnątrz. A więc tak, po kolei. Jak sami widzicie, mostek jest wykonany z karbonu. Za chwilę go rozkręcę, pokażę Wam, jak mniej więcej te linki się prowadzi w tym mostku, aczkolwiek nie jest to jakoś skomplikowane. Tutaj mamy kierownicę, również tego producenta. Polecam wejść na naszą stronę i zobaczyć, jakie kierownice mamy fajne do szosy, do gravela. I tutaj tak wygląda kierownica, gdzie linki są poprowadzone w jej wnętrzu. Tutaj od klamek linki wchodzą tutaj do wnętrza i tutaj na przykład jest taki otwór, którymi mogą one wychodzić. Rozkręcimy ten mostek. On jest rozkręcany na śruby, nie na imbusa, tylko na Torxa. I tutaj przy montażu polecam trzymać się tych cyferek, gdyż przy tego typu produktach bardzo ważna jest siła, z jaką dokręcamy poszczególne elementy.
O, mostek po rozkręceniu wygląda tak. Można popatrzeć tam do jego środka. A, niewiele widać, ale nawet wewnątrz jest ładnie wykonany. Taki mostek, kierownicę montujemy do takiego mostka w ten sposób, że kable tutaj wychodzące wchodzą do wnętrza mostka. O, tutaj skręcamy tym elementem z dołu. Wchodzą do wnętrza mostka, idą wewnątrz niego i wychodzą nam tutaj do sterów. Co jest jeszcze jedną cechą charakterystyczną tego mostka, jest on specjalnie zaprojektowany, tutaj nawet ma napis token, jest specjalnie zaprojektowany pod system sterów zintegrowanych tokena, więc tu wszystko idealnie, idealnie pasuje. Tutaj wychodzące tutaj o okablowanie, tutaj mam przykładowe takie stery tokena, górny dekielek jest tak wykonany, że pasuje nam tutaj idealnie pod ten mostek. Tutaj jeśli mamy za nisko, możemy takie specjalne podkładki dokładać, również odpowiednio ukształtowane. To się składa jak klocki Lego. Okablowanie wychodzi nam tak jakby z mostka, tędy wchodzi nam tutaj koło takiego pierścienia, który jest na łożysku, wchodzi do rowera i już tam po prostu wewnątrz ramy rozchodzi się po poszczególnych przerzutkach, hamulcach, co tam mamy podłączone. Co jeszcze charakteryzuje ten mostek? Tutaj może skręcimy go, bo nie będziemy skręcać, żeby nie przedłużać. W każdym bądź razie pod ten mostek możemy podpiąć. Tutaj mamy specjalny też taki uchwyt tego producenta, na przykład taki uchwyt na licznik, na kamerkę GoPro. Tu tam specjalne śruby. Góra mostka jest przykrywana właśnie takim ładnym dekielkiem. Wszystko po zmontowaniu bardzo fajnie, fajnie się prezentuje. O. A więc zapraszam na naszą stronę po szczegóły, na stronę producenta również. Tam też jest parę informacji na temat tego mostka. Nie jest to tani produkt, ale naprawdę tego typu rzeczy nie są tanie. <laughs> Jak to mówił klasyk. To nie są tanie rzeczy.
Jeśli chcemy mieć fajnie, fajnie wyglądający kokpit, to totalnie pasujące wszystko do siebie, więc musimy po prostu zainwestować w tego typu produkty. No, mam nadzieję, że z grubsza zaprezentowałem ten mostek. Do następnego razu. Do widzenia.